Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, dziesiątego sierpień dwa tysiące trzynastego. Za momencik ruszamy do Poznania na pierwszą część naszego tak oczekiwanego, tak wspaniałego z pewnością szkolenia. Dzisiaj kilka słów na temat życia z pasją. Żyj z pasją. Żyj z pasją. Życie jest zbyt krótkie, żeby się w nim zamartwiać, żeby żyć ciągle przeszłością, żeby żyć troskami, smutkami, żeby ciągle widzieć problemy. Ale mamy do wyboru albo cieszyć się tą chwilą, cieszyć się tym, co mamy dziś i co możemy dziś zrobić i dzięki temu budować wspaniałą przyszłość, albo zastanawiać się nad tym wszystkim, czego nie zrealizowa-, nie zrealizowaliśmy w życiu, nad naszymi klęskami, powodami ich, czyli żyć przeszłością. Jeżeli będziemy żyć przeszłością, na pewno nie będzie pasji w tym, co, mm, mm, co chcemy. Na pewno nie będziemy żyli z pasją. Życie z pasją to radość ze wszystkiego, co się dzieje wokół nas. Przede wszystkim radość z tego, co się dzieje w nas. Życie z pasją to jest jakby jedyny warty życia rodzaj, rodzaj życia. Życie z pasją. Chodzi o to, żeby naprawdę, e, podchodzić do wszystkiego z radością, podchodzić do wszystkiego z, z uśmiechem, podchodzić do wszystkiego z otwartym sercem, podchodzić do wszystkiego z wielką wiarą, że, że to wszystko, co robimy, to wszystko, na czym się skupiamy, to wszystko, gdzie działamy, ma naprawdę, naprawdę sens. Pasja to wielka rzecz. Pasja to robienie czegoś lekko, to kochanie cze-, tego, co się robi, to, to zaangażowanie się w pełni, to zanurzenie się po uszy, po czubek, e, e, nie wiem, po czubki włosów w czymś, co się robi. Pasja to poczucie tego, co się robi, to czucie tego. Pasja to oddanie się temu, co się robi. Ale wierzę, że dobrze można robić rzeczy, że mieć sukcesy w życiu można tylko, tylko i tylko wtedy, kiedy robimy coś z pasją. Pasja jest podstawą, pasja jest fundamentem. Do tego potrzeba jeszcze paru innych rzeczy, żeby to wszystko poskładać, ale pasja jest tą podstawą. Pasja jest tak ogromnie, ogromnie, ogromnie ważna. Żyj z pasją. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!